Marka była, jest i mam nadzieję będzie. Dlaczego wróciła? No, oczywiście był okres taki, że tak zwany duży tonsil, jak my to mówimy, czyli tonsil S A, ten, który był notowany w pierwszych pięciu spółkach na giełdzie, upadł. Potem powstały kolejne jakieś tam wersje i tak dalej. W każdym razie w tej chwili jest tonsil, jedno, gdzie jest jednoosobowy właściciel i mam nadzieję, że to już jest ostatnie wcielenie w Tonsilu i odbudujemy tą markę i tą firmę. Technologia, no oczywiście wykorzystujemy maszyny, niektóre formy, narzędzia i tak dalej, ale też odtwarzamy ten park i maszynowy, i wykonawczy już we własnym zakresie. Przede wszystkim nasz argument największy to jest to, że robimy wszystko u siebie. Nie ma u nas detali, podzespołów, czy nie daj Boże gotowych głośników z Dalekiego Wschodu i tak dalej. Wykonujemy to, co tu widać u siebie we Wrześni. Mamy na biurkach konstrukcyjnych nowości w zakresie materiałów pod membrany głośnikowe. Mamy też nowe rozwiązania układów magnetycznych i cały czas staramy się współpracować no, z polskimi naukowcami, tu chociażby wymienię Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu, Politechnikę Wrocławską. Ten kontakt przemysł i naukowcy jest nadal bardzo istotną, że tak powiem, cechą naszej działalności. Chyba każdy naukowiec marzy o tym, żeby jego pomysły, jego osiągnięcia znalazły zastosowanie w przemyśle, w życiu codziennym. Także myślę, że bardzo sympatycznie i z zaangażowaniem w tą współpracę wchodzą.